Zajrzymy do zeberek dzisiaj. Jak widzicie, są już w wolierze wewnętrznej, w środku budynku. Zabrałem je z dworu po tym, jak mi maluszki w jednej budce zmarzły. Tak się zastanawiałem, myślałem, że zostawię sobie je na zimę. Miałem nie zabierać całkowicie, ale no one trochę wyczują ciepła. Dzień się zrobi bardziej słoneczny, troszeczkę cieplej. Zaraz zaczynają wznosić jaja. Oczywiście w nocy są przymrozki, temperatura spada i to wszystko tak się w kółko kręci. Wyciągnąłem 2 czy 3 małe, takie martwe. No szkoda mi ich było, jeden taki już był naprawdę podrośnięty. Już widać było piórka. A mimo to zmarzł, więc nie zostawiałem ich, dlatego że dzisiaj mamy znowu słonecznie, znowu tak w miarę ciepło i podejrzewam, żeby znów przystępowały do lęgu, znowu by te maluchy marnowały, więc postanowiłem wszystkie zabrać do środka, do budynku. Tutaj wiadomo, jest inna temperatura. Na pewno nie będzie mrozów, więc no myślę, że bardziej sprzyjające takie warunki, nawet do lęgu, dlatego że tak szczerze to się nie doczekałem od tych właśnie, bo tam miałem inne zeberki, to oczywiście miałem młode od nich, natomiast od tej gromadki, którą tutaj mamy, którą tu widzimy, nie miałem jeszcze maluszków. Zresztą one wszystkie były młode, to były młode ptaszki kupione. Myślę, że tu część jest starszych, dlatego że dokupowałem takiego znajomego 10 sztuk, on mi chyba tam jednego czy dwa samczyki dorzucił gratis, to 12 powinno być od niego. I to były tak bardzo różne, dlatego że to, co mu się udało po prostu złapać, to wkładał w klateczkę i ja to wszystko przywiozłem, więc no na pewno była część młodych, na pewno była część już dorosłych, starszych ptaszków, także tu może być taka mieszanka. Jedną część na pewno kupiłem młodych, młodych, takich bardzo młodych ptaków, to było lato jeszcze, to może był lipiec, pewno tak. I myślę, że już do tego czasu dorosły. Część jeszcze kupowałem później gdzie indziej, chyba 10 sztuk, tak, 10 sztuk mi się udało jeszcze kupić. I to też były takie różne właśnie ptaki, część na pewno była dorosłych, i kilka na pewno było młodych, tu taka samiczka jest jedna i biała, ona jest zaznaczona, bo ten hodowca tak jak już sprzedawał, to zaznaczył specjalnie ją na główce takim flamastrem czarnym. Mówi, żeby dać do niej dorosłego samca, to od razu pójdzie w lęgi. To taka samiczka, którą mówi, że no sporo młodych miał od niej.
Widocznie wyprzedawał całkowicie te zeberki i ją też sprzedał, także no myślę, że skorzystamy na tym. No zobaczymy zresztą. Tak się rozglądam, szukam tej samiczki, ale powiem szczerze, nie widzę. No kto wie, może w gniazdku gdzieś siedzi. Zresztą mam nadzieję, że uda mi się tam wejść i popatrzymy. Do środka wejdziemy i pozaglądamy do budek. Na razie jeszcze polecę, poszukam trawki. Zawsze daję taką im świeżą trawkę. <laughs> Świeżą, taką miękką trawkę, może nie świeżą, bo trawka wiadomo, że nowa nie rośnie, ale ona jest taka bardzo delikatna, to jest taka siana trawa. Nie gruba, nie sztywna, taka mięciusieńka, cieniutka. Zresztą jak przyniosę, to pokażę, chyba że już zmarzła, bo już <clears throat> mieliśmy parę razy takie przymrozki. Szron taki stał na trawie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wcześniej rzucałem im siano już tutaj, ale wydaje mi się, że siano jest takie troszeczkę twarde, trochę sztywne, chociaż może one sobie z tym radzą, zobaczymy. Zobaczę. No i mam trawkę. Jak widzicie, taką dużą garść przyniosłem. Zaraz wrzucimy to do środka. Chwaliłem się taką cienką trawką, fajnie, miękką. Natomiast teraz jakaś taka się zrobiła duża. No i sztywniejsza już troszeczkę. Nie tak jak myślałem, ale myślę, że no ona jest miękka, to nie siano jednak, także będzie taka bardziej plastyczniejsza dla nich do układania, do wicia tego swojego gniazdka. Myślę, że zaraz się nią zainteresują. Przyczaję się troszkę. O, uciekła zeberka. Chciałem powiedzieć, że przyczaję się po to tylko, żeby pokazać, jak schodzą z tej trawki, jak ją noszą. A one już od razu w górę. Ale już zresztą, bo na moment odeszłem. O, tak staram się wycelować między kratki. Jak widać, że już jest. Może troszkę przybliżę. O, w dziobku ma trawkę, samczyk. Już ją tam obrabia. Także pewno nosi do... No, zresztą widzę... Tak, samiczka w środku, w tej budce już jest. O, widać jak troszeczkę nad patyczkiem. Główka samiczki, samiec jest poniżej na patyczku. O i ciągnie, ciągnie trawkę do środka, także Może... O, tak może mi się uda lepiej pokazać, ale to <clears throat> ptaszki drugie zasłaniają. No ale widać, że w tej budce coś się dzieje, coś tam już trawka zaczyna być znoszona, układana. Wcześniej, jak mówię, odszedłem, bo dawałem falistym jeść, szykowałem miseczkę. Tak przez moment zajrzałem, to była cała chmara ptaszków na dole. Zresztą tu widać, a może będzie widać. No i puściła trawkę, miała też źdźbło trawy w dziobku. No, na pewno nam się tak, musiałbym tu troszeczkę dłużej postać i to wszystko obserwować. Może wtedy byłoby to zauważalne, natomiast tak to w danym momencie oczywiście nie da się tego uchwycić. Zaraz zobaczę tam na dole. Nie, na dole też nie ma żadnych zeberek. W takim razie myślę, że chyba wejdziemy do środka i będzie najlepiej widać, czy noszą tą trawkę, czy nie noszą. No jestem w środku. Udało mi się wejść bez żadnych ucieczek ptaków. Wszystkie pouciekały oczywiście jak najdalej ode mnie. No ale zaczniemy od tych budek przy mnie. No, widać, że coś się w tych budkach dzieje. Ptaszki znoszą, widzę jakieś piórka, trawkę również. No tam mniej. Widzę jedna, tam druga budeczka. Mniej ułożone tego wszystkiego. No musiałbym się dostać tam dalej. Zaraz zobaczymy. Tu głębiej właśnie, tu gdzie, o, w tej akurat budce. No i będziemy zaglądać chyba tam dalej. Muszę tutaj wejść na pieniek. O, ptaszki, kurde się. No już. O, tu będzie ciemno. Nic nie zobaczymy. O. Tak, tu już tak się troszeczkę odsuwam od światła. No ta czyściutka budka. Tam jest troszeczkę tego wszystkiego, natomiast no nie jest tak, jak myślałem. Wydawało mi się, że już tam coś powinno być. Tak samo, no tu też widzę tak, no są na takim początkowym, powiem, etapie bałaganienia.
Nie widać jeszcze nic w tych budkach. Jeszcze troszeczkę jest za wcześnie. Kurde, latają mi tu po plecach, po głowie, z tyłu. <laughs> Obijają się jak małe bączki. No tam troszeczkę mam niewygodnie, żeby tam wejść i zajrzeć. Tu tak samo będzie mi ciężko zajrzeć, dlatego że zaraz jest siatka, jest wysoko ta klatka, nie wiem, tam ciężko będzie mi po prostu głowę wstawić. Tym bardziej, że mam tutaj żerdzie, przeszkadzają nam, żeby podejść bliżej. No troszeczkę za małą wolierkę zrobiłem. Teraz żałuję, bo mogłem się przesunąć jeszcze za 20 cm. Byłoby to znacznie więcej miejsca, ale tak wydawało się, a będę miał kilka ptaszków. No nie liczyłem na to, że je tu będę wszystkie przenosił i teraz okazuje się, że tu jest troszeczkę za mało, za ciasno i tak z tej budki, z tej ścianki, bo też przygotowałem deskę, żeby właśnie budki podczepiać, ale już zdjąłem, bo całkowicie bym się nawet nie obkręcił, tutaj bym budkami się zastawił, także no tych budek tyle, ile mam, tyle już będzie, więcej nie będę im tutaj wstawiał. Zaraz tak policzmy, zaraz szybciuteńko, tu mamy 2, tu 3, to mamy 5, tu będzie 7, tu będzie 9 i tu mam obok siebie 3, no 12 budek, no nie jest to za wiele. Ptaków mam ponad 30, więc tych budek na pewno jakby tak wszystkie chciały się lęgnąć oczywiście, to będzie mało. Ale wiadomo, że wszystkie się nie będą lęgły, zresztą ta sytuacja będzie się tam pomału wyklarowywać, także będę sobie widział, czy te budki pozajmowane, czy trzeba tych budek. Jak trzeba będzie, to będę gdzieś po prostu, może te żerdzie pozabieram inaczej, troszeczkę sobie je umocuję i ten środek będzie pusty, tu będzie przejście, a im dam gdzieś tutaj, poczepiam sobie po prostu nad budkami. One i tak przesiadują, jak zresztą widzicie, że przesiadują na budkach w większości. Na żerkach oczywiście też nie mówię, że nie, absolutnie, ale widzę, że zwiewają właśnie na budki. No dobra, niewiele zobaczyliśmy. Wydawało mi się, że coś więcej wam pokażę. Sam tu pierwszy raz wchodziłem. Nie pokazywałem tego nigdy i sam nie zaglądałem do budek, więc nie byłem pewny, co tu będzie. Mam nadzieję, że następny film, który wam pokażę z tymi zeberkami, już będzie obfitował w pełne gniazdka.